Siemanko moi drodzy, ja jestem Veskin, a w dzisiejszym filmie pokażę wam nowości oraz zmiany, które pojawiły się w najnowszej aktualizacji 1.7.2. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim pierwsza rzecz, która nam się tutaj wyświetla, to oczywiście nowe DLC. Tak, 10 listopada oczywiście, jak wiemy, pojawi się nowe DLC i dostajemy już tutaj rzeczy, które się w tym DLC oczywiście pojawią. Czyli dostaniemy oczywiście Carnage Hall, nową lokację, oprócz tego dostaniemy również nowe areny, spektakle, czyli miejsca, gdzie będziemy rzeczywiście walczyć. Oprócz tego dostaniemy również nową broń, która się nazywa Manika Rzezi. Będzie to taka mała tarcza, którą będzie można założyć na ręce i będziemy mogli dodać do niej modyfikacje. No i na sam koniec oczywiście pojawią się również nowi zarażeni, między innymi właśnie Gorilla Demolisher, czyli po prostu inna odmiana Demolishera i dodatkowo, co mnie tutaj mega zainteresowało, to właśnie Fire Spawning Inferno oraz wiele więcej, czyli możemy się spodziewać, że będzie po prostu tych odmian prawdopodobnie więcej. Właśnie jeżeli chodzi o tego Inferno, jeszcze go nie widziałem, także jestem bardzo ciekaw, jak on rzeczywiście wygląda. Następna rzecz to funkcja X-Raya, czyli jak zapewne osoby, które grają w Dying Lighta 1 dobrze wiedzą, co to dokładnie jest. Między innymi polega to na tym, że w momencie uderzenia przeciwnika pojawia się coś na zasadzie właśnie takiego X-Raya, czyli rentgenu, który praktycznie powoduje, że w momencie uderzenia łamiemy mu na przykład kręgosłup, głowę, czaszkę i tym podobne. Także właśnie taka funkcja weszła również do Dying Lighta 2. Oczywiście jest ona w pierwszej fazie, czyli można powiedzieć taka alfa. Nie jest to do końca idealny X-Ray, dlatego pamiętajcie, że ta funkcja będzie jeszcze oczywiście udoskonalana w kolejnych aktualizacjach, także nie zwracajcie uwagi na jakość na ten moment, ponieważ będzie to jeszcze ulepszane. Oczywiście możecie również napisać do Techlandu i podzielić się wrażeniami, co rzeczywiście mogą właśnie w tym X-Rayu ulepszyć. No i następnie przechodzimy już tutaj do zmian, które się pojawiły oczywiście w tym patchu, czyli mamy cały update dotyczący naszej rozgrywki. Wszystkiego tutaj nie będę raczej wymieniał, prawdopodobnie tutaj skupię się na rzeczach, które rzeczywiście są dla nas interesujące i przydatne. Ja na szybko sobie jeszcze przejrzałem tą aktualizację i powiem wam, że jest tutaj bardzo dużo rzeczy, które były związane z błędami, więc zostały one na pewno naprawione, ale jeżeli chodzi już o takie rzeczywiście przydatne rzeczy, to wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawe, mianowicie noc jest teraz o wiele bardziej ciemniejsza. To jest dosyć ciekawe i ja wszedłem sobie już raz do gierki zobaczyć, jak to wygląda. Powiem wam szczerze, że na pierwszy rzut oka różnicy aż takiej nie widziałem, ale podejrzewam, że jak pogram dłużej, to wtedy taką różnicę już odczuję, więc możecie sobie również zobaczyć, czy u was rzeczywiście ta ciemność jest rzeczywiście taka ciemniejsza, czy też nie. Następnie to mnie też mega zainteresowało, między innymi na statku pojawiła się nowa lokacja, a w zasadzie takie nowe miejsce na statku, które się tutaj nazywa Hub. Też nie do końca jeszcze wiem, co to jest, ponieważ tam nie było, ale możecie sobie również wejść na statek i go pozwiedzać, ponieważ tam może się rzeczywiście znaleźć jakieś ciekawe miejsce. Co tu mamy dalej? Wygląd kostiumów oczywiście jest teraz dostępny. Tutaj naprawiono wiele, wiele błędów, między innymi właśnie błędy związane z osiągnięciami, także jeżeli ktoś nie zdobył osiągnięcia pomimo, że go zaliczył, teraz powinno się to odbugować i gdy wejdziecie do gry, to możecie zobaczyć właśnie, czy takie osiągnięcia się rzeczywiście naprawiły. Następnie jest tutaj naprawiono wiele błędów dotyczących właśnie misji Let's Waltz, także nad tym nie będziemy się skupiać.
ale oczywiście tutaj większość błędów rzeczywiście powinno zostać naprawionych. Tutaj również były problemy związane właśnie ze światłem UV, czyli nie do końca to światło rzeczywiście działało. Następna rzecz to Hakon nie będzie już tutaj spał na materacu, czyli po prostu można powiedzieć, że kolejny błąd związany właśnie z misją główną. Wyjce teraz działają prawidłowo i alarmują rzeczywiście innych zarażonych. Następna informacja dla osób, które zbierają sobie znajdźki. Między innymi w rozdziale drugim pojawiły się nowe przedmioty kolekcjonerskie, które oczywiście możemy sobie zebrać. Te przedmioty nie będą się wliczały w osiągnięcie, które mamy oczywiście do zdobycia, czyli znaleźć wszystkie znajdźki. Znajdźki w tym rozdziale nie będą się po prostu naliczały do tego osiągnięcia. Następna rzecz to wirale. Teraz słyszą oni o wiele lepiej, więc teraz tak naprawdę jeżeli wykonamy jakiś najmniejszy ruch, to wirale rzeczywiście powinny to usłyszeć i dzięki temu po prostu łatwiej jest ich aktywować, że tak powiem, więc tutaj po prostu musimy uważać i być rzeczywiście ciszej. Naprawiono błędy oczywiście z zarażonymi, czyli po prostu sobie umierali i się nie ruszali, także jest to bardzo znany bug, zwłaszcza właśnie wyjców, gdzie zmieniała się pora dnia na dzień, wyjce sobie jeszcze stały i nic się z nimi nie działo. Tutaj został naprawiony kop z wyskoku. To jest bardzo ciekawe, między innymi w końcu naprawili wypadanie z windy, którą właśnie się poruszaliśmy po wieży VNC. To był bardzo znany bug i ja również tego doświadczyłem. W momencie, kiedy udawałem się na samą górę, to potrafiłem tak naprawdę z tej windy przez tekstury po prostu spaść na dół i sobie umrzeć, także to już był taki błąd dobrze znany. Następnie został naprawiony błąd opuszczania obszaru misji podczas wykonywania questa. Tutaj dodano mały tutorial na temat craftmasterów, czyli naszych rzemieślników, także to jest, myślę, że przydatne dla nowych właśnie graczy. I również została tutaj naprawiona wytrzymałość. Między innymi polegało to na tym, że w momencie, kiedy wykonywaliśmy sobie jakieś właśnie wyzwania parkurowe, to nasza wytrzymałość po prostu się nie kończyła i mieliśmy po prostu nieskończoną ilość wytrzymałości, dzięki czemu mogliśmy sobie cały czas biegać. Było to bardzo przydatne, ale niestety już to odbugowali, więc niestety będziemy musieli przejść takie wyzwanie normalnie. Następna aktualizacja dotycząca co-opa. Tutaj tak naprawdę zostały naprawione wszelakie bugi, czyli na przykład jakieś czarne ekrany. Możemy teraz na przykład wyjść z gry, kiedy nasz host, czyli osoba, która założyła pokój, umarła podczas wykonywania fabuły. No i zostało również naprawione ID użytkownika, które po prostu znikało. Jeżeli chodzi o aktualizację interfejsu, tutaj tak naprawdę nic ciekawego się nie pojawiło, więc to po prostu sobie pominiemy. Oczywiście cały link do aktualizacji znajdziecie w opisie tego filmu, także jeżeli ktoś chce sobie zobaczyć, to serdecznie zapraszam. No i na koniec aktualizacja techniczna. Między innymi naprawili błąd, który powodował, że przy użyciu cofania czasu gra nam się wyrzucała, także też to zostało naprawione. Zostały naprawione również klatki na sekundę w momencie, kiedy graliśmy przez kilka godzin w grę. No i tutaj reszta również kolejnych błędów, czyli między innymi naprawione zostały randomowe crashe podczas walki, między innymi wielorazowe wyrzucanie gry na konsolach, naprawione losowe zawieszenia podczas zmiany w opcjach, naprawione tekstury w X13 lub okolicznościowe crashe podczas grania właśnie z ustawieniami wideo, takimi jakie macie tutaj. Jeżeli chodzi o tą aktualizację, to tak naprawdę wszystko. No powiem wam szczerze, że jeżeli miałbym ocenić ją tak na świeżo, to powiedziałbym, że bardzo mi się podoba właśnie ta nowa funkcja X-Raya. No i dodatkowo oczywiście Dostaniemy 10 listopada, czyli w czwartek, pierwsze DLC do Dying Lighta. Z tego co wiem, to ludzie na Xboxie mogą już tak naprawdę w to DLC sobie po części grać. Między innymi chodziło po prostu, żeby zmienić sobie region i wtedy po prostu odblokowała się zawartość dodatkowa w postaci właśnie DLC. Pojawiła się misja i można już rzeczywiście było sobie to DLC przechodzić. Ja natomiast poczekam rzeczywiście do tego 10 listopada i z wami na streamie będę właśnie ogrywał ten dodatek. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam oczywiście na mojego streama, który się w ten czwartek pojawi. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, dziękuję również wszystkim wspierającym i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się!